W tym materiale członkowie Teamu Active pokażą wam najlepsze triki do zastosowania na turniejach w nowym sezonie Superbohaterów Fortnite. Przypominam o subskrypcji tego kanału oraz wpadaniu na team active kropka p l, a także zapraszam każdego już za tydzień w sobotę, a dokładnie dwudziestego, dwudziestego pierwszego czerwca będziemy w Galerii Focus w Bydgoszczy, gdzie będziecie mogli wygrać naprawdę bardzo fajne nagrody. Będzie turniej solo rozgrywany o pulę nagród ponad tysiąc pięćset złotych oraz będziemy nagrywali streamy i odcinki I R L. Także zapraszam każdego do Bydgoszczy już dwudziestego, dwudziestego pierwszego czerwca, będziemy tam ogólnie dwa dni i mogę wam zdradzić, że będzie jeden z topowych proplayerów z Polski. No i co, teraz już was zapraszam do oglądania.
Elo mordeczki, pokażę wam nowego super trika z nowym movementem w sezonie najnowszym. Jest on spoko pod szybkie kończenie fighta. No i ogólnie no jak po prostu na przykład chcecie złapać refresh albo sobie jebnąć kilka, to po prostu ma boksy, jakiś agent, daliście mu setkę czy coś takiego, to po prostu dajecie sobie podłogę, wyciągacie rękawice, strzelacie, jesteście i dajecie pompę. No i po agencie. No i w taki, w taki oto sposób możecie sobie zrobić szybko refreshyk. No jest to na pewno spoko pod jakiś typ gracza, który się lubi fightować. Możecie sobie łatwo zgarnąć kilka movementem. Jest to po prostu spoko sprawa. Tyle ode mnie, pozdro, miłego dzionka mordeczki.
Tak jak widzowie przed chwilą widzieliście, rękawice nie tylko służą do rotacji, ale również do szybkiego pokonywania przeciwników właśnie w taki sposób, jak przed chwilą widzieliście. Możecie również w łatwy sposób przejmować high grounda tymi rękawicami i według mnie dawno nie było aż tak dobrej rotacji w tej grze i naprawdę gdyby nie to, że są dwa turnieje tylko w tym sezonie, to ten sezon by był jednym z topowych właśnie sezonów i najbardziej by mi się w sumie podobał od bardzo starych czasów. No i co, przejdźmy sobie do kolejnego zawodnika, którym będzie Amos.
To jest najlepsza miejscówka Fortnite Super. Lecicie na miejscówkę Akademia Supernowa. Nie wiem, czemu jest to nieodkryta. Lecicie dokładnie do tego budynku, który właśnie pokazuję. Zaraz wam wytłumaczę, dlaczego jest ona najlepsza. Zgarniacie szybciutko jakąkolwiek broń, najlepiej M K. Perfekcyjnie, U S P też może być. Biegamy do budynku, do tego właśnie pomieszczenia. Wchodzimy w dół, znowu slajdujemy. Jesteśmy w pomieszczeniu. Podchodzimy szybko do drzwi, klikamy rozpocznij trening bohatera. Wchodzimy, strzelamy w obiekty, czerwone wszystkie. I musimy zbierać coiny. Dzięki temu mamy trzydzieści sekund na to zadanie. Dzięki temu otworzą się niesamowite wrota i dostaniemy naprawdę super nagrody. Zaraz zobaczcie jak, ja tylko zgarnę sobie monetę. Dobra, otworzyłem. Sukces. Mamy trzy legendarne chesty. Patrzcie to, co dostajemy. I mamy już super loot na starcie gry. Naprawdę, nic więcej nie potrzebuję. Full kewa, Big Pota, nawet dwie, pompa fioletowa i fioletowy P N. A do tego to nie wszystko. Idziemy dalej, jesteśmy z powrotem na tej miejscówce. Idziemy tym razem w tą stronę, w stronę D N A, bo to, coś tam się kryje, to jest coś po prostu niesamowitego. Po prostu coś niesamowitego. Schodzicie niżej i macie tutaj pomieszczenia, które możecie otworzyć za pomocą rangi, której macie pod mapą w prawym rogu. Naprawdę, ja mam teraz rangę C, podchodzę do drzwi z literką C. Zaraz zobaczycie coś niesamowitego. Otwiera nam się i możemy tak, odebrać sobie rewolwerek Kill Switcha, czyli mega dobrą broń i oczywiście skrzynkę C.
W którym mamy Buna, który daje nam parkour, częściowo przeładowuje broń na wyposażeniu, przeładowuje wszystkie bronie od rangi S. I patrzcie to, te same rękawice możemy strzelać slow motion dos- dosłownie. I one biją bardzo dużo. Dlatego to jest najlepsza miejscówka w tym sezonie. Pozdro!
No dobra, skoro już znamy jedną z dwóch rotacji i znamy najlepszą miejscówkę, która aktualnie jest na mapie, to przejdźmy sobie teraz do drugiej rotacji, jaką są oczywiście dasze. Także Czajnik, co byś powiedział o tych daszach?
Fortnite dodał właśnie nowego glutka, który daje możliwość dashy. Jest to naprawdę mocna opcja, ponieważ możecie zebrać go do swojego ekwipunku i użyć aż do trzech razy w trudnych momentach. Każdy z was dostaje trzy dasze. Możecie również dzięki nim uniknąć fall damage'a poprzez używanie dasha tuż przy ziemi. Prosi używają ich na customach, więc można zauważyć, że to będzie naprawdę ważna część rotacji tego sezonu. W momencie, kiedy macie już dasha, możecie w łatwy sposób zaskoczyć swojego przeciwnika i w timing zniszczyć jego ściankę i wbić mu się do boksa.
No i dobra, skoro już znamy najważniejsze rzeczy o Competitive, to teraz przejdźmy sobie do formalności i zobaczmy, co nas czeka w tym sezonie odnośnie turniej, ile będziemy mieli turniej w tym sezonie, kiedy one będą i co będziemy musieli zrobić, aby dostać się dalej.
Siemanko widzowie, z tej strony Adiku. Dzisiaj wam opowiem o Competitive w nowym sezonie. A więc wracamy do formatu przed tamtym sezonem z dywizjami. Eval Cupy, czyli testowe turnieje tylko dla dywizji pierwszej, mamy ich aż sześć. Odbędą się tylko dwa wiki turnieje dywizji pierwszej, drugiej, trzeciej, a więc to nie ma jeszcze Div jeden, no trzeba się pośpieszyć. Szybkie przypomnienie, top trzysta z Div trzy robi quala do Div dwa, top czterdzieści z Div dwa robi quala do Div jeden. F N C S-y tylko dla Div jeden, oprócz jednego turnieju Last Chance, gdzie mogą zagrać wszyscy. Dla graczy na konsolach odbędą się aż sześć duo konsol Victory Cash Cupów. Trzeba zrobić top pięćset, aby zrobić quala, a w finałach win równa się sto dolarów. Dzięki za wysłuchanie, niestety Competitive kończy się na tym. Wiadomo, są jeszcze O G Cupy i tym podobne, ale one są o nic. Epic pewnie doda jeszcze jakieś skin cupy, ale my się skupiamy na P R Q. Jeżeli szukacie trio na nowy sezon, zapraszam na nasz serwer Teamu Active na Discordzie, gdzie jest prawie cztery tysiące osób, więc na pewno kogoś sobie znajdziecie na swoim poziomie. To tyle. Narka!
No i widzowie, to już było wszystko, co mieliśmy wam do powiedzenia w tym materiale. Jeżeli oczywiście wam się odcinek spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Wpadajcie również na stronę team active kropka p l, bo takie tutaj piękne koszuleczki. A także pamiętajcie, aby za tydzień w piątek i sobotę wbijać dwudziestego, dwudziestego pierwszego czerwca do Bydgoszczy, do Galerii Focus, gdzie my będziemy oraz jeden z topowych proplayerów z Polski. Będziecie mogli z nami pograć, pogadać, zrobić sobie foteczki i będziemy wszystko streamować oraz nagrywać odcinki I R L. Także zapraszam jeszcze raz każdego i co, ja już będę spadać, trzymajcie się, elo.